Witamy Państwa w Opolu na konferencji prasowej struktur opolskich Konfederacji Wolność i Niepodległość. Konferencja dotyczy tematu niegospodarności publicznymi pieniędzmi przez obecnie rządzących na przykładzie pikników 800+, w szczególności na przykładzie pikniku, który niedawno był w Brzegu, a wypowiadać się będzie lider struktur opolskich Konfederacji, pan Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, doniesienia prasowe o aktualnym stanie gospodarki są od wielu miesięcy coraz bardziej niepokojące. Informacje o produkcji betonu, o ilości wydanych pozwoleń na nowe mieszkania, na nowe budynki mieszkalne bardzo nas wszystkich martwią, ponieważ te informacje mówią o spadkach rzędu kilkudziesięciu procent. Sytuacja gospodarcza, jak widać, nie napawa optymizmem i w obliczu tej sytuacji widzimy, jak obecna władza marnotrawi publiczne pieniądze uprzednio zabrane w różnej formie, w postaci różnych danin nam, obywatelom Rzeczpospolitej. Drodzy Państwo, nieprzypadkowo stoimy przed Urzędem Wojewódzkim, na ścianie którego jest monstrualny baner reklamujący ogólnopolską akcję, niby mającą służyć informowaniu Polaków o programie 800+, ale tak naprawdę, jak się okazuje, jest to ogólnopolska akcja promocji polityków rządzącej tak zwanej łżeprawicy za publiczne pieniądze. Na tej reklamie widzimy informacje o czterech wydarzeniach na terenie województwa opolskiego. I drodzy Państwo, wybraliśmy się w ostatnią niedzielę do Brzegu, żeby na własne oczy przekonać się, jak gospodaruje się obecna władza publicznym groszem. Drodzy Państwo, przecież od połowy ubiegłego tygodnia było wiadomo, że w niedzielę będzie wyjątkowo deszczowa pogoda, niesprzyjająca tego typu wydarzeniom. I drodzy Państwo, dotarliśmy do Brzegu i co zastaliśmy? Scenę ogromnej ilości różnego rodzaju stoisk, służb, strażacy, służby mundurowe zaangażowane od samego rana do uczestniczenia w wielkiej klapie organizacyjnej. Nie było nikogo odważnego, który by zdecydował z odpowiednim wyprzedzeniem o rezygnacji z organizacji tej imprezy ze względu na pogodę. A jest o czym mówić, bo jak się okazuje, Tego typu wydarzenie to jest wydatek rzędu między 100 a 200 tysięcy złotych. Drodzy Państwo, każdy z tych organizatorów, gdyby miał wydać na ten cel swój prywatny grosz, 20 razy by się zastanowił, czy jednak nie odpuścić, nie zrezygnować ze względu na aurę. Ponieważ na te cele wydawane są nasze publiczne pieniądze, jak widać, nikogo to nie interesuje. Wiele godzin politycy PiS-u, ich rodziny, znajomi tam się gromadzili, lansowali poprzez różnego rodzaju środki masowego przekazu. My się jako Konfederacja sprzeciwiamy takiej gospodarce publicznym groszem. Będziemy dociekać prawdzie, ile pieniędzy wydano na ten cel. Z tego, co już zdążyliśmy się zorientować, to, drodzy Państwo, na tą akcję wydano na przykład 1,5 miliona złotych na samą promocję w mediach tego programu. Wydano pół miliona na promocję w mediach społecznościowych. Wydano pół miliona na różnego rodzaju gadżety naszych publicznych pieniędzy. My się na to nie zgadzamy, sprzeciwiamy się takiemu gospodarowaniu i będziemy na bieżąco relacjonować, co udało nam się uzyskać, jak ten niestety bardzo, można powiedzieć, pełny hipokryzji pomysł, ile nas kosztuje. Bo mówi się, że ta akcja ma służyć informowaniu mieszkańców o tym programie, ale drodzy Państwo, cóż się zmieniło? Zmieniło się raptem kwota, zasady i cała reszta tego programu jest od lat niezmienna. W związku z tym wydanie tak dużej ilości pieniędzy, moim zdaniem, to jest jedno wielkie marnotrawstwo. Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo.
Przepraszam, ta brzeska edycja, bo pan powiedział 0,5 miliona złotych?
Nie, nie, to jest na całość promocji tego programu.
No właśnie, na promocję.